W ogóle to dzieci, muszę wam powiedzieć, że po krótkiej takiej oficjalnej części mamy dużo, w tym białym busie mamy dużo nagród dla was i wszystkie będziemy je rozdawać tak długo, aż je wszystkie rozdamy. Wierzymy również, że Plac Zabaw Muszkieterów będzie miejscem aktywnego i bezpiecznego wypoczynku dla dzieci oraz pozwoli im na rozwijanie swoich umiejętności.
Serdecznie podziękowania. Dziękuję ślicznie. Przyjmuję tu z godnością.
Przekazuję teraz mikrofon panu burmistrzowi.
Starsi się porozumieli i właściwie słowo stało się czynem. W sumie długo nie trwało. Wskazaliśmy miejsce, kilka firm miało zajęcie i plac zabaw jest już gotowy.
3, 2, 1, start! Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie.
No to musimy od początku, odkurzanko.
Coś tu nie pasuje. Gratulacje! Fajną ma fryzurę? Kto chce jeszcze? O nie!